Co się stało na antenie T V P Info? Kolejny raz w programie Doroty Wysockiej-Schnepf. I kolejny raz z udziałem posła PiS Piotra Kalety. Nie wiem, ten chłop ma jakiegoś pecha. Pamiętacie, jak tam Schnepfowa mu alarm w telefonie włączała i do mikrofonu przyłożyła, żeby ten przestał mówić? No to tym razem zabia- zabrała Piotrowi Kalecie telefon. <laughs> Moi drodzy, to się wydarzyło. Chodzi oczywiście o to, że Schnepfowa, ambasadorowa, o, określajmy ją może w ten sposób, ambasadorowa rozmawiała z Piotrem Kaletą na temat systemu Pegasus, o podsłuchach, o inwigilacji. Oczywiście nie dodawała tego, że ta, ta, ta cała inwigilacja Pegasusem odbywała się za zgodą sądu, co podkreślił Piotr Kaleta. No i w pewnym momencie ambasadorowa zabiera telefon Kalecie, a swojego nie chce dać. Zobaczcie, jak to wygląda.
Ale można czy nie można?
Po pierwsze, można, można tak zrobić z bardzo prostego powodu, ponieważ o tym, o tym zdecydował sąd, że, takie, że, takie, że taka rzecz może zostać zrobiona.
Można? Można? Bez zarzutów? Nie. Panie pośle, nie zdecydował sąd.
To, po, to, jest pierwsza, to jest pierwsza kwestia. A druga kwestia.
Panie pośle, ma pan telefon?
Mam?
A mogę poprosić?
A proszę.
To poproszę.
Bardzo ładne zdjęcie, może pani pokaże do kamery.
No ale ja nie pana tapety chcę oglądać. Kobiety widzę, córki, żona, tak. A może pan odblokować?
Moje kobiety. Proszę uprzejmie. Ale pani redaktor, to może odwdzięczy mi się pani swoim. A dlaczego nie?
Nie, bo ja, bo ja uważam, że prawo do prywatności jest bardzo ważne.
No ale może odwdzięczy, to taka będzie ten.
Nie, nie odwdzięczę się. Ja uważam, że Pegasus nie powinien być stosowany.
Mhm.
Natomiast państwo mówią, że okej, że można...
Ale proszę mi pokazać, proszę mi pokazać swój. To będzie chyba takie, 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 takie sympatyczne w tym.
Panie pośle, nie, ale absolutnie ja nie pokażę panu swojego.
A dlaczego?
Tak samo jak uważam, że nie powinni państwo...
Ale dlaczego? No to dlaczego trzyma pani w ręku mój?
Dlatego, że mam pana, w, bo pan twierdzi, że można było przenicować życie prywatne człowieka, nie, który nie było podstaw.
Za zgodą sądu, a ja wykonuję, wykon, wy, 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 daję taką dobrą wolę pani, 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 pani zrobić.
Prokuratura wystąpiła do sądu, nie mając podstaw o zastosowanie podsłuchu.
Pani redaktor, to może zróbmy inaczej.
Czy ja mogę zajrzeć do pana...
Przerwijmy na chwilę ten... Przerwi, prze, przerwijmy, ja wiem, ale przerwijmy na chwilę ten program.
Ja nie jestem Pegasusem, więc nie zrobię kopii, nie będę pana, i nie będę pana podglądać, i nie będę pana podsłuchiwać.
Przerwi, przerwijmy, na, ale pani właśnie...
No i moi drodzy, jak tu mówić, że ta telewizja się broni, ta telewizja jest obiektywna, ta telewizja spełnia jakiekolwiek standardy? No mówi ten chłop z PiSu, że przecież Pegasus przez służby był stosowany wobec, po pierwsze, no, groźnych przestępców, tak, w sprawach dotyczących poważnych spraw bezpieczeństwa i za zgodą sądu. No to ta sobie bierze jego telefon i mówi, a wy tam mówiliście, że można komuś tam zgrywać telefon, kopiować, przeglądać, to ja panu zabieram ten telefon, będę sobie patrzeć, a pan nie może <laughs> mojego zabrać. Oj, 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 ja rozumiem, że tam się pali. Pali się grunt pod nogami. Telewizja publiczna dziś jest ewidentnie mocno telewizją partii rządzącej, ale żeby aż tak, tak tępą propagandę i tępy przekaz stosować za nasze pieniądze podatników nie godzi się.